Cześć, wpadłam na taki pomysł, żeby czasami nagrać Wam takiego V-bloga, więc będę Was prosiła w komentarzu, żebyście dali znać, czy taka forma też jest dla Was spoko. Chciałam Wam trochę powiedzieć o moim sposobie na to, żeby układać sobie pewne rzeczy w życiu i ja mam takie trzy metody i to są takie trzy rzeczy, które mogę Wam też zarekomendować. Pierwsza rzecz to jest Feng Shui, ale takie Feng Shui, no ja się akurat na tym nie znam i się może tym jakoś specjalnie nie interesuję, ale kiedyś słuchałam jakiegoś podcastu i to, co mi się bardzo spodobało, to to jak babeczka mówiła, że żeby oczyścić taką energię wokół siebie, to ważne jest, żeby robić porządek i dużo mówiła o kurzu, o tym, jak kurz na nas wpływa, jak te wszystkie takie kubeczki, które są gdzieś poobdzierane, jakieś ubrania, które, które nie nosimy, że one zabierają nam przestrzeń, że jeżeli tego się nie pozbędziemy, to one zabierają nam przestrzeń na nowe. I mm, też to będzie nawiązywało do drugiej rzeczy, o której Wam powiem, ale chciałam Wam powiedzieć, że od tamtego czasu ja bardzo regularnie, a nie jestem osobą jakąś pedantyczną, z biegiem lat, jak już zrobiłam się starsza, to faktycznie lubię jak jest, lubię jak jest czysto i rzeczywiście o to dbam, no ale jak byłam młodsza, to totalnie było to dla mnie obojętne, natomiast wiążę to rzeczywiście z taką kwestią mojego rozwoju osobistego i im bardziej ja zaczęłam układać w sobie pewne rzeczy, to tym bardziej taki porządek, taki ład wokół mnie mm, zaczął powstawać. I faktycznie mogę Wam powiedzieć, że tak jest, ja tego w życiu namacalnie doświadczyłam, chociażby to, że dużo osób jest zdziwionych, że przy takiej bazie klientów, z którą ja pracuję, gdzie staram się już, no wiecie, że już nie przyjmuję nowych klientów, ewentualnie jak rusza jakiś trzymiesięczny projekt, no to wtedy jest opcja, żeby zapisać się do mnie na jakąś konsultację, ale bardzo dużo czasu też poświęcam obecnie na pracę z dietetykami i to jest coś, co mnie mocno też, też absorbuje. W każdym razie temat takiej przestrzeni i takiego, takiego porządku, to mm, rzeczywiście co przynajmniej co kilka miesięcy ja segreguję całą swoją szafę i patrzę, czy są jakieś ubrania, które jeżeli u mnie coś jest rok nienoszone, to absolutnie nie ma szansy, żeby to w tej szafie zostało. I wiem, że są ludzie, którzy są typami zbieracza. Zbieracza od mojego kota, zobaczcie, Kuki, chodź tutaj. Chodź, chodź, pokaż się. Już Kuki ma prawie dziesięć lat, ale jest taki jak trochę jak bobas taki, się lubi bawić. <laughs> Natomiast są ludzie, którzy są typami zbieracza, no ja do tego typu nie należę, ale jeżeli, ale mimo wszystko no bardzo lubię wyrażać, wyrażać swój styl, swoją osobowość poprzez, poprzez właśnie styl, poprzez styl ubierania się. No i przez to niestety mam stosunkowo lekką rękę do kupowania nowych, nowych ubrań, ale nie szkoda mi to, tego oddać, bo jest to dla mnie forma takiego też No ja pamiętam takie czasy, jak ja nie miałam totalnie kasy na to, żeby kupić ubrania, a bardzo chciałam jakoś fajnie wyglądać i było to dla mnie mega dotkliwe, jak byłam, e, byłam nastolatką, a tym bardziej jak mi e, jeszcze ktoś dokuczał, że, że jakoś wyglądam beznadziejnie, ja zdawałam sobie z tego sprawę. Wiecie, jakie to, myślę, że część z Was też tego, tego mogła doświadczyć. E, no i pewnie to się odbija też na tym, że dzisiaj no, czuję, że mogę sobie pozwolić na to, żeby kupić te rzeczy, ale też oddaję je tym osobom, które wiem, że były w takiej sytuacji jak ja kiedyś. I no teraz akurat bardzo mocno, bardzo dużo wspomagałam Ukrainę i osoby, które do nas tutaj emigrowały z Ukrainy. Natomiast zawożę, pakuję te ubrania w worki i też zawożę do różnych miejsc, gdzie wiem, że jest młodzież, która jest z trudnych domów. Są takie miejsca, w których takie świetlice, no akurat słowo mi teraz wypadło z głowy, jak to się nazywa profesjonalnie, no ale są takie domy prowadzone, gdzie tam się zbiera młodzież, są opiekunowie i oni się tą młodzieżą zajmują i ja im właśnie regularnie wożę te ubrania. Natomiast też uważam, że to jest forma przepływu, że ja im oddaję coś, no bo nie, uda- nie oddaję nikomu żadnych ubrań, które mają jakieś plamy, są porwane, coś z nimi jest nie tak, no to po prostu wyrzucam. Więc no czasami jak jest coś, nie wiem, takiego mega, jakiegoś fajnego, no to wystawiam to na Vinted. Teraz kiedy trochę rzeczy też powystawiałam na Vinted, no ale większość oddaję. W każdym razie jest to, uważam, że jeżeli ja oddaję te rzeczy, to tworzę miejsce też na nowe. I jest taki odcinek, który Wam nagrywałam, najwyżej go Wam podlinkuję. On się nazywa na YouTubie Nie mam pieniędzy na, na zdrowy styl życia i tam mówiłam o tym, jak pieniądze są formą przepływu. Ja osobiście absolutnie w to wierzę, bo już Wam powiedziałam, że nie jestem typem zbieracza, ale też nie jestem typem oszczędzacza. Takiego wiecie, że ja złotówkę oglądam z każdej strony, zanim ją wydam, bo uważam, że życie jest jedno i to, że ja mogę doświadczać w ogóle dzięki też pieniądzom, no bo za to płacę, że mogę uczestniczyć w różnych szkoleniach, poznawać różnych ludzi, że mogę inwestować w swoje zdrowie, że mam teraz trzydzieści dziewięć lat, jak to nagrywam i wiecie, nie muszę się botoksować, nie muszę wydawać tysiąca złotych, żeby sobie jakieś chomiki podnosić. No to jest wszystko to, co ja inwestowałam przez lata tak naprawdę w siebie, w swój rozwój. I to, że ja mam dzisiaj mega prosperującą firmę, bardzo fajny zespół, to, że ja przyciągam do siebie takich ludzi, to też jest konsekwencja tego, że ja inwestowałam w siebie, że ja w sobie pozmieniałam dużo rzeczy i dzięki temu mogę też do siebie przyciągać takich fajnych klientów, bo mam mega fajnych, naprawdę, to mogę Wam się pochwalić, że na taką liczbę osób yy, mamy taką statystykę, że dwa yy, takie świry nam się trafiają na, pół roku, że musimy jakoś tam mocniej reagować, że nie idzie nam się dogadać, a reszta jest naprawdę super, super, są bardzo przyzwoitymi ludźmi i to dzięki temu, że ja mam kontakt z takimi ludźmi, to buduje moje wyobrażenie o świecie, że ludzie są fajni. No bo wiecie, bo jeżeli wy siedzicie w social mediach i oglądacie te wszystkie jakieś nagonki, nie wiem, na te, co tam było ostatnio w sieci, na tą Natalię Janoszek, nie wiem, no, kto to jest, no ale generalnie, wiecie, już nie będę tam bronić, że y, ktoś jest winny, ktoś jest niewinny, no ale samo, chodzi o samą intencję, o intencjonalność. Człowiek tym się karmi, a ludzie to lubią, wiecie, no to widać chociażby po programach e, takich jak Kuchenne Rewolucje, że jeżeli są jakieś, że e, to jest najbardziej oglądany program w, w Polsce i to jest program, który mimo wszystko cały czas ma ten komunistyczny taki taką formę edukacji, że e, jak powiem Ci, że jesteś debilem i przyznaj się publicznie, że jesteś tumanem, zniszczę Ci poczucie godności, wartości, no to być może Ciebie to zmobilizuje do, e, do rozwoju. Wiecie, wiecie, myślę, że te osoby, które mnie tutaj oglądają, to wiecie, że absolutnie tak nie jest. E, I właśnie ta intencjonalność i otoczenie się ludźmi, którzy naprawdę mają tą intencję taką, że chcą się z Wami dogadać, że dbają, są w takim systemie, ja tak pracuję z klientami, ja jestem okej, ty jesteś okej. No i wtedy my idziemy. Tak samo pracuję z dietetykami, którzy są, są moimi partnerami, pomagam im rozwijać poradnie dietetyczne. To też żyjemy na takiej zasadzie, jestem okej, ty jesteś okej, jeżeli nie mamy styku, no to się, no to się wtedy rozchodzimy. I dokładnie tak samo jest, dokładnie, e, doku- No i dlatego, jeżeli ktoś z Was jest typem oszczędzacza, no to musi się nauczyć takich umiejętności, że z pewnymi rzeczami trzeba się rozejść, trzeba się rozstać i to tak samo z pieniędzmi, że te pieniądze, część tych pieniędzy no, inwestujecie w swój rozwój. To oczywiście wynika z Waszych przekonań, z domu, z tego jak u Was traktowano, traktowano pieniądz. Natomiast jeżeli ktoś jest y, taką ma luźną rękę do pieniędzy, no to ja jestem akurat w tej grupie ludzi, no to po prostu musi od siebie wymagać tak jakby takiej dyscypliny samokontroli w zapisywaniu pewnych rzeczy, w monitorowaniu pewnych rzeczy, żeby mu się nie odpaliło i po prostu, żeby już, wiecie, nie poszedł, wiecie, żeby nie było tak, że on wszystko cały czas traci. I to też jest, to też jest umiejętność i ona się przekłada na drugą rzecz, o której Wam teraz powiem, bo już abstrahując od, od ubrań. To już Wam powiedziałam o takich rzeczach i to nie mówię tylko o ubrań. Ja akurat mam dużo ubrań, więc ja je oddaję i je usuwam. Ale jeżeli ktoś z Was zbiera jakieś, wiecie, jakieś figurki, kubeczki, yy, jakieś stoją połamane ramki na zdjęcia, tak? No to jest ważne, żeby to po prostu zabrać, yy, spakować i zrobić przestrzeń na nowe rzeczy, żeby dać nowemu, żeby przyszło. I teraz przechodzę do drugiej rzeczy, czyli do ludzi. Ja takie kiedyś dawałam ćwiczenie Wam na Instagramie.
W ogóle najbardziej aktywna jestem teraz chyba na Instagramie, a najbardziej lubię YouTube, więc dlatego nagrywam tego vloga. Ale zobaczcie, zróbcie sobie listę, taki Wam dam taki tip, zróbcie sobie listę mm, osób, z którymi, przy których naprawdę czujecie się dobrze i przy których się rozwijacie. I zróbcie listę osób takich, które są w rzeczywistości, takie realne, i możecie zrobić listę osób takich, które, których nie znacie, które są medialne. No wiecie, z tym medialnym wizerunkiem to jest tak jak trochę z gwiazdami, z gwiazdami rocka kiedyś było, albo z, ogólnie z celebrytami, że albo jak ktoś znał jakiegoś aktora, że jeżeli swoją, taki, swojego idola poznasz w rzeczywistości, no to możesz się rozczarować. No ale generalnie umówmy się, że dużo jest teraz takich osób w sieci, które pokazują swój autentyczny wizerunek, czyli taki wizerunek, który mm, faktycznie, faktycznie mają. No ja Wam też się staram pokazać siebie taką, jaką, e, jaką jestem. No oczywiście jakiejś części mnie nie widzicie tej złej, bo e, też e, <laughs> jakbyście zobaczyli, jak wiązankę potrafię czasami puścić, e, przekląć, to, to myślę, żebyście się, myślę, żebyście się zdziwili, ale też nad tym pracuję, bo też uważam, że słowa, e, że słowa też mają moc i mają taką moc silnie energetyczną. I nie to, że jestem jakaś, nie wiem, powiązana, żeby ktoś nie pomyślał, że będę Wam opowiadać o energiach i e, tym podobnych rzeczach. Natomiast czy ktoś z Was jest wychowany w chrześcijaństwie, zakorzeniony, czy się interesuje właśnie takim przepływem energetycznym, ja uważam, że to jest bardzo ze sobą powiązane, jest to to samo, ale jednak te słowa mm, faktycznie, które wypowiadamy, mają, e, mają moc i e, dlatego też to będzie w trzecim punkcie, który Wam powiem, natomiast skończę ten o ludziach. I zobaczcie, macie ludzi, przy których na, mam nadzieję, że macie, znacie swój system wartości. Jeżeli nie znacie, no to możecie się do mnie odezwać na Instagramie, to Wam wyślę fajne, fajne ćwiczenie na wartościach. Ja je robię na, z klientami na moim trzymiesięcznym projekcie, który ma nową nazwę. I ta nowa nazwa jest od teraz, od tego poniedziałku. Tworzę siebie na nowo, tą nazwę wymyśliła moja klientka, dlatego że powiedziała, że dzięki temu projektowi ona w ogóle stworzyła siebie na nowo. No jak już to jest mój V-blog, to powiem Wam, że mega mnie to podbiło, bo wczoraj mieliśmy zakończenie grupy. Moja grupa schudła trzysta dwadzieścia jeden kilogramów, którą prowadziłam, to jest pięć ludzi mniej i tyle ciepłych słów, które dostaliśmy na koniec, bardzo mnie podbiły, bo miałam już taki moment i to już była ta grupa, którą się zastanawiałam, czy rzeczywiście nie zmniejszę tej liczby kursów do tych projektów do jednego w ciągu roku i czego nie przerzucę na platformę. Eee, no bo nie wiedziałam, czy, bo tam nie wszyscy się zawsze wypowiadają, ja myślę, Boże, może to im obojętne jest generalnie, czy ja tam jestem, czy nie jestem, ale okazało się, że to jest, no, że to było ważne, że to było energetyczne, ja być może tego nie widziałam też, tak jak ludzie widzieli i no widziałam te łzy w oczach, te komentarze, e, to jak ludzie zyskali zdrowie, tak pokazywali swoje wyniki badań, nam cały dzień zresztą zbierałam te wyniki badań, no to było coś niesamowitego, naprawdę, mega, mega energetycznie mnie to, mega energetycznie mnie to podbiło, więc ludzie pod, potrafią podbić, potrafią Was ściągnąć do dołu. I dlatego ta czystość medialna taka jest też bardzo istotna. I zobaczcie, jeżeli Wy macie takie relacje, których nie chcecie puścić, czyli też nie chcecie tego zostawić, to nie dajecie szansy na coś nowego. I czasami tak jest na przykład w związkach partnerskich, że ktoś się trzyma partnera, z którym i tak nie jest szczęśliwy do końca, no ale wiecie, no ale <laughs> jak to się mówi, chujowo, ale stabilnie, że jest cały czas trzyma się, trzyma się stabilnie jednej, trzyma się stabilnie tej osoby, która jest dla niego przewidywalna. I to jest normalne w psychologii. My wolimy, my wolimy mieć męża pijaka, który przyjdzie o osiemnastej narąbany, przez godzinę będzie się płócił, pójdzie spać i my wiemy, że on przychodzi narąbany o tej osiemnastej, nie wiem, pobije żonę, pobije dzieci, ale jest, e, przynosi tą samą stałą kasę co miesiąc i my tego nie puścimy, bo my, nasza wyobraźnia, czyli nasze ego zaczyna nas blokować. I z ego jest tak, że no ego najczęściej szkodzi ludziom w większości przypadków, no bo ego to jest, zaczyna produkować w nas takie fantazje, które są mocno lękowe, oczywiście, żeby nas uchronić, ale mimo wszystko blokuje nas w rozwoju i my musimy być ponad to ego. Zobaczcie, to jest tak samo takie ego jak u nas to czasami, jak ja spotykałam w swojej, jak bardzo intensywnie pracowałam z, z klientami, to spotykałam się czasami z takimi opiniami, że no ktoś na przykład kwestionuje to, że dieta ma wpływ na zdrowie, że nie ma żadnych badań, czyli przez jego ego, suplementy, dieta, no to jest w ogóle jakiś kit jeden wielki, że to jest naciąganie ludzi i tak dalej. To jest jego ego. On mówi o swoim ego, dlatego na przykład mnie nie dotykają te opinie, no bo ja wiem, że ktoś jest na jakimś etapie rozwoju i tak ma, a za trzy lata może zmienić to zdanie, im bardziej będzie się produkował, im więcej będzie treści sam z siebie wynurzał, tym bardziej będzie mu głupio i tym bardziej ze wstydu to ego go jeszcze, jeszcze zablokuje w przyszłości. Dlatego, e, dlatego zobaczcie, e, no to ego będzie Wam podpowiadało pewne, pewne rzeczy i Wy zobaczcie, jeżeli jest samo, jeżeli Wy, no człowiek powinien dążyć do szczęścia, tak Wam powiem inaczej. Człowiek powinien dążyć do, do szczęścia, uważam, że powinien doświadczać tego szczęścia i to nie chodzi o to, żeby wiecie, żeby jakieś abstrakcyjne rzeczy wymyślać. No dla mnie szczęściem jest to, jak ja mogę sobie posiedzieć w swoim mieszkaniu z rodziną, albo nawet sama lubię też siedzieć i ja jestem wtedy szczęśliwa, bo jestem każdego dnia szczęśliwa, że mam mega zajebistego męża. Naprawdę, mam bardzo fajnego męża. Mam bardzo fajną córkę, mam bardzo fajnych współpracowników, mam bardzo fajnych klientów i to daje mi poczucie szczęścia. To jest coś, do czego ja dążyłam. No jeżeli ktoś wstaje rano i wiecie, ma, nie wiem, jakichś kochanków, jakieś tam w ogóle melodramaty się ciągną, on nie wie, co z tym zrobić, jak to się wyda, to on zostanie zrujnowany, to wiecie, no to nie mam szczęścia, on siedzi po prostu w jakimś strachu i w, w melodramatach. Jeżeli ktoś z Was tak ma, no to po prostu, to, to niestety trzeba się zebrać i trzeba to wszystko I trzeba to wszystko poukładać sobie na nowo i po prostu zostawić to za, zostawić to za sobą. I zobaczcie, jeżeli nawet macie jakąś koleżankę albo mm, macie pracodawcę i Wy się boicie odejść, bo boicie się jego reakcji, no to to już jest sygnał, że to coś jest nie tak. Albo wy boicie się powiedzieć coś koleżance, bo boicie się jej reakcji, no to wie, oczywiście są dwie opcje. Albo Wy musicie popracować też nad umiejętnością komunikacji, no bo też część trzeba wziąć na siebie, ale też no, warto się zastanowić, czy to jest naprawdę, naprawdę ta relacja. Czy yy, dla Was, yy, czy Wy jak wychodzicie od swojej przyjaciółki, to Wy jesteście podbici tą energią, bo jeżeli ktoś się spotyka na kawę i on obgaduje wszystkich sąsiadów ze wsi, yy, ze wsi, no w cudzysłowie ze wsi, ja mieszkam też w małym miasteczku, więc wiecie, więc dlatego nie chodzę na, nie chodzę na grille, ja nikogo nie znam, mnie podobno znają wszyscy. I wiecie, i to ta energia, no ja też byłam w takich miejscach, no ja też kiedyś tak robiłam, ja też się spotykałam z koleżankami, też obgadywałam kogoś i wiecie, ja pamiętam, jak ja takie poczucie miałam i takiego wstydu nawet, że po co ja w ogóle to mówiłam, że, że w ogóle człowiek jest taki zmęczony w ogóle tym gadaniem, że po co to komu było. Nie, to ja wolę się zamknąć w domu i zrobić właśnie, zadbać o ten feng shui, czyli powyrzucać te ciuchy, powyrzucać te kubeczki, posprzątać mieszkanie i wtedy ja czuję, że jest ta czystość, że jest ta, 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 ta energia, ale jak już mam swoich znajomych, ja mam stałe relacje, bardzo długo buduję relacje, mi się nigdy nie zdarzył jakiś przygodny romans, nie wiem, przygodny seks, przygodne jakieś takie, no nie wiem, jakieś, no wszystkie moje znajomości budowały się długo, długo. Wszystkie moje przyjaźnie, które mam, wszyscy moi najlepsi przyjaciele, których mam, to są relacje, które budowały się, które budowały się długoterminowo. I mm, ja tak sobie lubię na przykład. No może ktoś ma inny temperament, może ktoś ma inne potrzeby, więc to, to oczywiście jest, oczywiście jest jego. Ale też trzecia rzecz, o której już Wam powiem, poza tymi znajomymi i poza tym, żeby zrobić sobie porządek wśród, wśród osób, które i, z którymi przebywacie i które oglądacie, to jest też taka, taki porządek w myślach. I przyszło mi to do głowy dlatego, że ostatnio jak właśnie pracuję, prowadzę mentoringi dla dietetyków, to no czasami też tak jest, że klient kogoś, klient jest reaktywny, no jeszcze może być tak, że dietetyk też szybko, szybko reaguje. I ja absolutnie kiedyś, jak byłam młodsza, to pewnie też tak reagowałam, że Boże, no co za jakiś, nie wiem, wiecie, gość. No tak samo jak jadę samochodem, to do tej pory mi się zdarzy, że ktoś mi zajedzie drogę, to myślę, ja tego. Pierwszeństwo na mnie jakiś gościu, który lampił się w telefon, a ja jechałam z córką, no to też mu puściłam wiązankę. I to taką solidną, bo już siedzenie w telefonie komórkowym, jak się prowadzi samochód, no mnie osobiście mega wpienia. E, I takie rzeczy mi się zdarzają, ale żeby nie było, bardzo mocno praktykuję to i uczę się tego, żeby jednak starać się nie oceniać ludzi i nie przypisywać im negatywnych cech, takich na przykład, że wiecie, jak czasami, to moje, moje koleżanki tak, ostatnio z koleżanką tak miałam, ona mówi, no, że, że no ona na pewno o mnie myśli, że ja jestem debilem.
Ja mówię, no słuchaj, no po pierwsze widzę to, że dla Ciebie jest ważne to, co ona na Twój temat myśli, bo widzę, że to jest dla Ciebie istotne, ta jej opinia na Twój temat. A po drugie, jeżeli nie wiesz, co z tym zrobić, to możesz tak, albo ją zapytać, co ona o Tobie myśli, a po, a po drugie jeszcze możesz <laughs> zrobić to, że sobie wyobrazić, że ona myśli o Tobie dobrze. No bo tak naprawdę Wy nie wiecie, co ktoś o Was myśli. A jeżeli ja dobrze sobie radzę z wystąpieniami publicznymi, a wystąpienia publiczne są dla ludzi czymś traumatycznym. Dla nich to się wyja- wy, dla ludzi wyobrażenie z wystąpieniem publicznym jest podobne, jakby oni stanęli i ludzie w nich kamieniami mieli rzucać. Dlaczego? Dlatego, że wyobrażają sobie, jak ci ludzie będą negatywnie na ich temat się wypowiadać. I oczywiście można trafić takie osoby. Jak ja prowadzę jakiś wykład, tam jest dwieście osób, ja też nie mam pojęcia, co ci ludzie na mój temat myślą, ale chcę Wam powiedzieć szczerze, że się absolutnie nad tym nie zastanawiam, bo moja jedyna myśl to jest taka, żeby wyjść i powiedzieć to, co mam do powiedzenia, żeby powiedzieć to, jak najlepiej umiem i żeby nie łechtać swoje ego, bo czasami, wiecie, są takie wykłady, że idziecie na jakieś szkolenie, a ktoś, nie wiem, z tego wykładu słyszycie tylko, jaki ktoś jest zajebisty. Ostatnio byłam na takim szkoleniu, tam laska pokazuje pięć nagród typu orły medycyny, czyli takie, które kupujecie sobie i stawiacie. Ja też mam taką, ale się wstydzę ją w ogóle gdziekolwiek postawić. I to tak jakby jest po to, żeby czyjeś ego połechtać, ale jeżeli mówicie z taką... No dobra, ja powiem teraz o sobie. No ja mówię, mam jakiś przekaz, który chcę przekazać, nie myślę o tym, co ludzie o mnie pomyślą, tylko myślę, jaką to ma dla nich wartość. No a teraz, <laughs> jeżeli rzeczywiście ktoś tak ma, bo mi znajomi tak mają, mówią, kurde, no wiesz Kamila, ale nie wiem, no ale może ktoś pomyśli, że to jest dla niego mało wartościowe, albo może ktoś pomyśli, że ja się jąkam, albo ktoś mnie skomentuje, że ja mam krzywe zęby, bo takie komentarze są i czasami oczywiście są takie komentarze, bo pamiętam, że kiedyś miałam wywiad z taką dziennikarką, którą znam i która dla mnie jest rewelacyjnym człowiekiem. Naprawdę ona ma taką klasę w sobie jako człowiek, ma, ma taką dbałość o ludzi, że dla mnie to jest coś nie, niesamowitego. No natomiast no, miała pewne problemy duże ze zgryzem, yy, no generalnie tak jakby no nie jest to osoba, która wygląda jak z okładek, z okładek Instagrama. Yy, I dla mnie ten wywiad był wartościowy i jej pytania były bardzo wartościowe. Natomiast dużo y, moich takich znajomych, gdzie spotykaliśmy się gdzieś na jakichś kawach, na jakichś konferencjach, to mówi, że spoko wywiad, ale ty, ale ta laska to się tam coś tam jąka, krzywe zęby ma, coś tam i ona jest taka i taka. I powiem wam, moja myśl to jest zawsze taka, że to trzeba być debilem, żeby coś takiego powiedzieć. I to jest moja oczywiście negatywna myśl, no bo to nie jest pozytywna myśl, ale tak mam, no tak naprawdę mam. Ale to jest coś, co mi na przykład pomaga w wystąpieniach publicznych. Jeżeli ktoś Jeżeli wiecie, ja nie mam takich wyobrażeń, że ktoś powie, że ja, nie wiem, jestem gruba, chuda, brzydka, mam krzywe zęby i takie rzeczy, bo ja uważam, że to trzeba być po prostu no, jakimś ciołkiem ostrym, żeby siedzieć i być po prostu jakimś upośledzonym intelektualnie i rozwojowo, żeby takie rzeczy myśleć. I to jest droga dla tego człowieka, żeby z tego upośledzenia gdzieś tam wyjść. Może ta osoba z tego wyjdzie, może z tego nie wyjdzie, natomiast ja się na tym nie pochylam i to jest moja taka czystość umysłu, że dbam w ogóle o takie rzeczy, które są najważniejsze i dlatego w swoich wyobrażeniach nie analizuję tego, czy ktoś jest gruby, chudy, brzydki, ładny i czy mój klient jest taki, czy mu się uda, czy mu się nie uda. Ja się opieram na faktach. Tak samo jak mam partnerów swoich czy dietetyków, ja się opieram na faktach i patrzę, jak ktoś prowadzi klienta, czy ci klienci mu odpadają i widzę, jak ta praca wygląda. Tak samo ja pracuję z klientami, całe życie pracowałam z klientami. Więc ja w ogóle, jak ktoś przychodzi do mnie na pierwszą konsultację, nie zakładam, czy klientowi się uda, nie uda. Widzę to, jakie jest zaangażowanie, widzę, jest na jakim etapie rozwoju. Jeżeli mu nie idzie, to też nie myślę sobie, o Jezu, jaki głąb, bo tak klienci też się boją, że ja mogę tak pomyśleć, wiecie, że ja na pewno pomyślę, że on jest niedorajdą jakąś e, życiową, ale nie, ja tak, ja nie, ja tak nie myślę, ja po prostu daję mu ewentualnie przestrzeń, żeby odszedł. Ostatnio miałam taką sytuację, że babka zapłaciła trzy tysiące złotych za ten największy pakiet do mnie z konsultacjami ze mną i ja z nią poprowadziłam pierwszą konsultację. No i moim zdaniem, no ona się nadawała na psychoterapię bardziej niż na pracę z dietetykiem. I jej sama powiedziałam, że słuchaj, puszczam Ci przelew z powrotem. To nie jest czas i przestrzeń dla Ciebie, to nie jest Twoja inwestycja na ten czas. I ona też widziałam, że to doceniła. I też mi podziękowała później, że tak przebiegła ta konsultacja, że ja oddałam tą kasę i e, wiecie, i tak się skończyła nasza konsultacja, bo człowiek jest na różnych etapach rozwoju. Ważne, żeby robić ten krok. Pamiętajcie, że każde działanie, które robicie każdego dnia, będzie prowadzić Was dalej. I dajcie znać, bo już muszę uciekać na trening, dajcie znać, czy taka forma vlogu Wam odpowiada, czyli albo dawać, dajcie kciuka do góry, albo napiszcie też komentarz, czy vlogi są ok. No i trzymajcie się. Pa!